Tak naprawdę to nasze dzisiejsze spotkanie trzeba by rozpocząć od odśpiewania dla niektórych kultowej piosenki 40 dni minęło jak jeden dzień. Tak, kochani, rzeczywiście za nami 40 dni okresu wielkanocnego. Przed nami liturgiczna uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Im też po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez 40 dni i mówił im o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. I tekst z Ewangelii Świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, niektórzy jednak wątpili. Tych dwóch fragmentów chciałbym użyć, aby zilustrować to, co mogło się dokonać albo co dokonało się w życiu uczniów przez tych 40 dni po zmartwychwstaniu. Pierwsze, co wydaje się oczywiste, ale warto to zaznaczyć, to jest to, że ta grupa się nie rozpadła, że uczniowie pozostali razem ze sobą. Przypomnijmy sobie tę sytuację niedzieli zmartwychwstania, gdy nie było z nimi Tomasza. I tę sytuację, która nastała potem, to świadectwo, które mu dali, którego nie przyjął do niedzieli po zmartwychwstaniu. Kiedy był z nimi razem, Jezus przyszedł ponownie, wyznanie Tomasza: Pan mój i Bóg mój. Są ze sobą razem. Po drugie, kiedy patrzymy do tego tekstu z Ewangelii Mateusza, oddali Jezusowi pokłon. Przyjmują więc Jego boską naturę. Widzą w swoim nauczycielu kogoś więcej, tego, któremu oddaje się pokłon. Tomasz zapoczątkował ten pokłon razem z wyznaniem. Tutaj po 40 dniach widzimy, że 11 oddaje Panu pokłon. Ale pojawia się zaraz następne bardzo ciekawe zdanie. Niektórzy jednak wątpili.
Zauważmy, że nie jest mowa niektóry. Nie jest mowa o pojedynczej osobie. Z tych 11 przynajmniej dwóch. Jeżeli mowa niektórzy, jeżeli Mateusz używa liczby mnogiej, a nic nie mówi, że nie mogło być trzech albo czterech. Co to znaczy? Że przez tych 40 dni różnych spotkań z Jezusem, tego jak słyszeliśmy, że dawał im wiele dowodów, że żyje, że im się ukazywał, że mówił im o Królestwie Bożym, spożywał posiłki, jednak to, co się działo w tych 40 dniach, nie pozbawiło ich wszystkich wątpliwości. Niektórzy z nich trwali w tych wątpliwościach. Nie mieli jasności. Nie wiemy, czego one dotyczyły. Czy tego, kim Jezus jest? Czy tego, że zmartwychwstanie było realne? Albo wątpili w to, czy Jego misja się udała? Mateusz nam nie wyjaśnia natury tych wątpliwości. Przy takiej codziennej lekturze Mateuszowej Ewangelii zostajemy z tym prostym stwierdzeniem. Niektórzy jednak wątpili. Natomiast kiedy czytamy Dzieje apostolskie, to wprowadzenie, odkrywamy, że kiedy Jezus im powiedział o tym, że będą świadkami po całej ziemi, zapytali Jezusa, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela. Czyli ten czas słuchania Jezusa, także Jego nauczanie o Królestwie Bożym nie do końca zmienił albo w ogóle nie zmienił ich myślenia na temat tego, czym jest Królestwo. Nie mieli jasności tego, że to Królestwo zapoczątkuje, kiedy Jezus siądzie po prawicy Ojca, kiedy Jezus w przebóstwionej swojej ludzkiej naturze będzie uczestniczył we władzy Boga. Ich myślenie było bardziej przyziemne chyba, skierowane na to, co tutaj na ziemi, doczesne, Królestwo Izraela, o którym przecież czytali, rozważali, pochylając się też nad księgami proroków. Niektórzy wątpili.
Inni znowu nie rozumieli tego wszystkiego, co Pan mówi. Czy jeszcze coś? Rodzi się pytanie. Możemy sobie o uczniach powiedzieć w świetle tych wersetów, które podaje nam dzisiaj liturgia. Zwróciłem uwagę jeszcze, że są posłuszni Jezusowi. Udali się do Galilei na górę, tam, gdzie im Jezus polecił. Noszą więc w sobie gotowość słuchania swojego rabbiego, swojego nauczyciela. I tam na górze, w Galilei, są świadkami tego, że kończy się fizyczna obecność Mesjasza wśród nich. Co się rozpoczyna? Rodzi się pytanie. Skoro kończy się fizyczna, cielesna obecność, skoro Pan już publicznie nie będzie się ukazywał, pomijając tę wyjątkową sytuację doświadczenia spod Damaszku, które przeżył apostoł Paweł. Możecie o tym przeczytać w Katechizmie Kościoła w 659 numerze. Kiedy słyszymy w niebo wstąpienie kończy czas fizycznej, cielesnej obecności Mesjasza wśród ludu. Co się, tak możemy pytać, co się dzieje dalej? I patrzę do dziejów apostolskich. Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Zaczyna się czas oczekiwania. Uczniowie Jezusa zostają wezwani do tego, aby oczekiwać. Najpierw oczekiwać na wypełnienie obietnicy, ale też zostaje im uświadomione, że nadejdzie dzień, kiedy Pan powróci. I kiedy dzisiaj wspominamy w niebowstąpienie Jezusa, kiedy dzisiaj razem z uczniami wpatrujemy się w niebo, to już nie po to, żeby widzieć tego, który zostaje przez obłok osłonięty i zabrany, ale dzisiaj wpatrujemy się w niebo z nadzieją i z oczekiwaniem. Z nadzieją, że przyjdzie, z oczekiwaniem, że pojawi się na obłokach.
aby dokończyć to, co rozpoczęło się w czasie Jego wniebowstąpienia. Ta epoka Kościoła, Kościoła, który otrzymał misję świadczenia o Jezusie nie tylko w Jerozolimie, w Judei, w Samarii, w Galilei, ale aż po krańce świata. I rodzi się drugie pytanie. Kościół, który oczekuje, Kościół, który z tęsknotą wyczekuje powrotu Syna Człowieczego, ma do wykonania tutaj jakąś misję, ma do wykonania zadanie. I to zadanie Jezus zostawił dla swoich uczniów bardzo jednoznacznie przedstawione. Idźcie więc i czyńcie uczniów ze wszystkich narodów. Czas Kościoła jest czasem czynienia uczniów. Czas, w którym żyjemy, w czas oczekiwania na powrót Pana, to czas, kiedy narody mają usłyszeć, że ci, którzy je tworzą, powołani są, aby stawać się uczniami. Uczniami, którzy usłyszą Ewangelię, odpowiedzą na nią, przyjmą chrzest, rozpoczną nowe życie, a potem pouczani słowem katechezy będą ten świat, w którym żyją, przemieniali, będą ten świat przekształcali. Czego potrzebuje uczeń? Paweł, mistrz, nauczyciel, jak czynić uczniów. W liście do Efezjan, w tym fragmencie, którego też dzisiaj wysłuchaliśmy, jest tym, który w modlitwie pokazuje, co jest ważne dla ucznia. Modli się najpierw o to, aby uczeń otrzymał charyzmat, dar mądrości objawienia, aby jego wiara, jego poznanie Boga nie było powierzchowne. Mówi o głębszym poznaniu Boga, dojrzalszym poznaniu Boga. Dalej mówi o tym, żeby wierzący widział, jaka jest nadzieja, którą Bóg w jego sercu zrodził, co jest przedmiotem tej nadziei, czego wyczekuje, co jest dziedzictwem jego, to, co nazywamy niebem.
Trudno być uczniem. Nie wiem, czy w ogóle jest to możliwe, jeśli człowiek nie ma wizji kresu uczniostwa, jeśli nie wie, do czego wzywa, do czego zaprasza go nauczyciel. A my jesteśmy zaproszeni, aby przyjąć niebo, aby dotrzeć do nieba, tam, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Ojca. Tam jest nasz kres. I Paweł ma odwagę modlić się, żeby jego uczniowie, ci, których zrodził dla Chrystusa, żeby jego uczniowie mieli świadomość, gdzie znajduje się kres ich życia, gdzie znajduje się ich dziedzictwo, do którego są wezwani, do którego są zaproszeni. Jest jeszcze jeden bardzo ważny element tej Pawłowej modlitwy. Paweł modli się o to, aby uczniowie, aby wierzący poznali, że w ich życiu działa Boża moc. Aby mieli świadomość, że nie są sami, aby mieli świadomość tego, że nie są skazani na to, aby samemu walczyć w świecie, czy samemu w samotności zmierzać do domu Ojca. Towarzyszy im moc Boża. Moc Boża, której mogą zaczerpnąć, żyjąc we wspólnocie Kościoła. O tej mocy Bożej mówi Paweł, że ujawniła się najmocniej w tym dziele Bożym, jakim była Pascha Jezusa, jakim było wywyższenie, uwielbienie Jezusa. Ta moc Boża jest ponad wszelką władzą, zwierzchnością, mocą, panowaniem. Nie ma siły we wszechświecie, która by była większą, która by była ponad mocą Bożą, z którą Bóg pragnie działać w naszym życiu. Chrystus Pan w niebo wstępuje. Ta moc, moc, która wskrzesiła Go z martwych, która uwielbiła Go, posadziła na tronie. Ta moc dzisiaj jest nam udzielana we wspólnocie Kościoła, w mocy Ducha Świętego. A Chrystus, który mówi: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata, On daje gwarancję, że to, co mówią Pisma, wypełnia się.
Co można z tym zrobić? Jak przeżyć liturgię Wniebowstąpienia? Jak przeżyć dzisiejszą niedzielę? Myślę o takich trzech rzeczach. Po pierwsze, ważnym jest uświadomienie sobie, że nasze zbawienie dokonuje się nie tylko w duchu, ale dokonuje się także w ciele. Wniebowstąpienie Chrystusa wywyższyło ludzką naturę. Twoje i moje ciało przeznaczone jest dla nieba. Drugie, co jest takim ważnym do uświadomienia sobie w dniu dzisiejszym i do przeżycia, to jest to, że tam w niebie zasiada Jezus, Syn Boży, ale w swoim człowieczeństwie prawdziwy człowiek. Ten, który nas rozumie, ten, który daje nam wszelkie obietnice. Dzisiaj więc jest czas, aby patrząc na Jezusa, zobaczyć także swoją przyszłość. Zobaczyć, do czego jestem powołany. I podziękować Bogu za ten dar, za dar powołania do nieba, za to, że moja i Twoja przyszłość skierowana jest w stronę nieba. I ostatnie, na co też warto zwrócić uwagę. Czytania dzisiejsze pokazały nam także kruchość i słabość uczniów. Nie wszystko dla nich było zrozumiałe. Nie wszystko dla nich było jasne. Mieli jeszcze swoje wizje. I takimi jesteśmy my. My też niekiedy wątpimy. My też niekiedy chcemy, aby Pan realizował nasze plany, nasze wizje. Te dzisiejsze fragmenty Bożego Słowa pokazują nam, jak ważna jest gotowość przychodzenia do Pana z tym wszystkim, co w sobie mamy i z tym, jakimi jesteśmy. On nas zna, dlatego nie warto niczego przed Nim ukrywać. I tak jak mówiłem w wypadku Tomasza, Tomasz przyszedł, powiedział, co mu leży na sercu. I Pan objawił mu siebie. Pan mu pokazał, kim jest. I w naszych wątpliwościach, i w naszych trudnościach Pan nie zostawi nas samymi. Dlatego może warto dzisiaj nazwać po imieniu, w co wątpię, Co jest dla mnie trudne do zrozumienia, i wypowiedzieć to przed Jezusem i wyrzucić to z siebie, prosząc, aby On się tym zajął. Trwajmy dalej, bo za tydzień Pięćdziesiątnica.